No nareszcie jesteśmy w środku. Podoba ci się tu, Frodo, bo przez ciebie tu trafiliśmy. I do tego moja żona musiała umrzeć, bo to twoja wina, ale kupię sobie nową. To nie moja wina, Gandalfie, ty ją udusiłeś. Nie. Ja ją tylko powiesiłem na drzewie za szyję. Ale tego nie słyszałeś. Bo jak to komuś powiesz, to ja zrobię ci to samo, a na dodatek zrobię to na najostrzejszej linie z zestawu linii, jaką znajdę w piwnicy. Więc lepiej nikomu nie mów, że jestem starym, chorym psychicznie dziadkiem i do tego zabijam. Zrozumiałeś? Wreszcie jesteśmy w Waterlandzie. Kto ma bilet? Aragorn brał ostatnio, jak odciął mu głowę, ale nie wiem, gdzie teraz jest. Aragorn poszedł do Toitoja. Plusk. Gdzie jest instrukcja? Musi gdzieś tu być. Podaj kod, który widnieje na bilecie z tyłu biletu. 1234. No to może spróbuję. 1234. 1234. Nie działa. 4321. Może Pipinie 12 miliardów 345 milionów 678 tysięcy 910. 10 miliardów 987 milionów 654 tysiące 321. Uciekaj, koniku, bo Gandalf cię powiesi. I jeszcze na ostrej drapiącej linie z jego zestawu.
Plusk. Plusk. Wróciłem, gdzie Gandalf? Tu jestem. Masz bilet? 2. 2 plus 2. 180.